Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, wszystkich, którzy dołączyli do nas na kanale T V N Fashion i na YouTubie oraz tych, którzy są z nami na stronie facebookowej Top Model. No co, fakt dokonany. Ruszamy z dwunastym sezonem programu Top Model, ale już jak od kilku sezonów em, to było wcześniej, tak i tym razem jedna z osób, które zwróciły uwagę jurorów oraz mojej, dostały nominację do srebrnego biletu. To wy głosowaliście na tą osobę, która od razu przeskakuje na, fi-, na etap, e, bootcampu, czyli omija cały stres związany z pierwszym kontaktem z jurorami, który potrafi być niemiły. Potrafi speszyć, potrafi spowodować, że nagle ten potencjał, który w sobie mamy, gdzieś zniknie i nam się nie uda. A tutaj od razu ciach, pach, jesteśmy na bootcampie i walczymy o swoje miejsce. No właśnie, pięć osób wytypowanych przez Joasię, Kasię, Dawida, Marcina i przeze mnie, e, walczyło o wasze głosy. Za chwilę, e, poznamy ich wszystkich i usłyszymy. Podejrzewam, że niektórzy, jak z nimi się kontaktowali na e, social mediach, to już wiecie, co mają do powiedzenia, ale teraz wszyscy to zrobimy w grupie. No to co? Bo oni na pewno się stresują. Łączymy się z pierwszą osobą, to Mateusz. Eee, Mateusz. Cześć, Mateusz.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Mateusz, e, ty wiesz, że zanim tutaj się spotkaliśmy, to procedura wygląda w ten sposób, że po zgłoszeniach, e, które wysyłają uczestnicy, e, do programu, jurorzy, e, kontaktują się, jak i produkcja z wami, e, żeby sobie porozmawiać. Ty rozmawiałeś ze mną, ale czy masz pomysł? Kto powiedział, że to ty powinieneś być nominowany do srebrnego biletu? Jak myślisz?
Hmm.
Mm.
No słyszałem, słyszałem, że to zostałem wytypowany właśnie przez ciebie.
A, brawo, dobrze słyszałeś. A jak myślisz, dlaczego?
Z tego, co ty, z tego, co czytałem, to za mój przede wszystkim styl bycia.
Mhm.
Hmm. No i to, to chyba przede wszystkim za to. No a jak się e, okaże przed kamerą, jak wyjdę, no to, no to, to będzie widać.
No właśnie.
Zobaczymy.
Muszę wam powiedzieć, moi drodzy, że mieliśmy okazję rozmawiać z Mateuszem. Faktycznie, e, Mateusz był tą osobą, która zwróciła moją uwagę, a po dwunastu, e, sezonach jest trudno zwrócić uwagę. Natomiast życie Mateusza jest bardzo barwne. Jego podejście jest, e, wręcz do pozazdroszczenia. E, człowiek, który, e, po prostu bierze życie takie, jakie jest, ale steruje też tak, żeby było dużo wygodniejsze albo bardziej, em, odpowiednie do jego potrzeb w danym momencie. Mateusz, co tobą kieruje w życiu i jak walczyłeś o głosy internautów, e, żeby na ciebie oddali głos? A może w ogóle nie, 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 nie walczyłeś o to?
E, zdecydowanie walczyłem, no tak jakby wziąłem sprawy w swoje ręce, e, działałem. Od razu też miałem jakiś kontakt tam z ludźmi. Po ogłoszeniu oczywiście na stronie Top Model mojej osoby, e, mnóstwo osób stało.
Mhm.
Mm, Zgłosiły się gazety, zgłosiło, zgłosiło się również radio.
Naprawdę? Gazety?
Tak, także
Tak, no to zacząłeś od razu od C, że tak powiem, wysokiego.
tak, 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 tak. Wszystko, wszystko tak naprawdę ruszyło. Mm, Ja no, ze swojej strony dożyłem, dołożyłem jakąś cegiełkę w postaci nagrania TikToka, e, wrzucania jakichś relacji, udostępniania.
Mhm.
Mm, I no, to wszystko. Tak jakby no, czekałem na to, aż ludzie sami zobaczą, jaki jestem i polubią mnie takiego.
A, bo, bo, bo ja zerknąłem na twoje konto na Instagramie. Ile tam masz zdjęć? Dziewięć?
Dziewięć. I to jeszcze takich, no,
To bardzo nietypowa, bardzo nietypowa forma autoprezentacji, powiem ci. Minimalizm, tak? W twoim wypadku.
można tak powiedzieć.
Rozumiem, czyli e, trochę na zasadzie niech ludzie uwierzą albo niech e, dowiedzą się później w odpowiednim momencie, co tam, jaki potencjał drzemie.
Można tak powiedzieć.
No dobra, ale wsparcie miałeś e, od bliskich, od znajomych, odezwali się starzy znajomi, ludzie, o których zapomniałeś, że w ogóle się kiedyś znaliście, czy jak to wyglądało?
Mo-
Kto cię najbardziej wspierał, jak się dowiedział, że jesteś nominowany?
Szcze- szczerze, y, wszyscy, których, wymieni, <laughs> których wymieniłeś, e, od bliskich, bo od razu, jeśli mogę tylko podziękować, a mogę?
Mhm. Możesz, oczywiście. Tylko jakbyś mógł nie wymieniać firm, sponsorów i tak dalej.
To chciałbym podziękować mojej mamie.
<laughs>
Tak, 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 oczywiście. Chciałbym podziękować mojej mamie i złożyć życzenia z okazji mamy oczywiście, mm, bo była jedną z y, takich głównych osób, które trzymały mnie w tym wszystkim, bo moje emocje.
Mhm.
mm, No ja ogólnie na co dzień jestem osobą bardzo pozytywną, ale trochę lekki stresik, można powiedzieć, się pojawił.
Pojawił.
E, Pojawił, tak.
Mhm.
W czasie, gdy, gdy się dowiedziałem o tym, to automatycznie się rozpłakałem ze szczęścia. Nie wierzyłem w to, co się dzieje. No i trzeba było mnie trochę poskładać, trzeba było mi dodać trochę otuchy, mm, wsparcia. No i wyszło w porządku.
I mama to zrobiła, tak? Mama powiedziała, Mateuszu, dasz radę, uwierz w siebie, ludzie cię pokochają.
Tak, tak. Mam.
Słuchaj, no przy okazji również możesz e, zrobić taki prezent w postaci złożenia z okazji Dnia Matki mm, życzeń.
Miałem dużo też, mam.
Wiesz, będą zarejestrowane na oczach milionów. Droga mamo, drogie mamy, wszystkiego najlepszego. <laughs> A ty możesz do swojej personalnie.
Tak, tak. Mamusiu, dziękuję ci za wszystko. Dziękuję ci przede wszystkim za to, jak mnie wspierasz, za to, ile razem przeszliśmy. Eee, bez ciebie tak naprawdę nie byłoby mnie i no fajnie jest, że sobie radzimy e, mimo trudnych dla nas chwil w życiu.
Mhm.
Mam nadzieję, że cały czas dobrze i, i będzie już tylko do przodu. Bardzo mocno cię kocham.
No i zobaczcie, złoty chłopak.
Buziaki.
A do tego muszę wam zdradzić, że jak się połączyłem z Mateuszem, żeby powiedzieć, że chcę z nim trochę porozmawiać, bo mnie zaintrygowało jego zgłoszenie, gdyż było bardzo długie i też dosyć oryginalne, Mateusz odebrał e, na pace tira. I to mnie zaskoczyło, bo jeszcze nigdy ze mną nikt nie rozmawiał z paki tira. A gdzie się dowiedziałeś, że zostałeś nominowany do srebrnego biletu? W jakim miejscu byłeś? Jaką pracę wykonywałeś wtedy? Bo tego jeszcze nie wiem.
Byłem właśnie w trasie, odebrałem telefon oczywiście, jak zjechałem na parking i dowiedziałem się, to, to, to jest, to jest najlepsza historia.
Aha.
E, jechałem, patrzę, ktoś dzwoni do mnie, myślę, okej, zatrzymuję się i nagle takie, czy to serio się wydarzyło?
Mhm.
Ale no najwidoczniej, no tak, dobra. Wow.
Tak się dowiedział Mateusz, wiemy, kto go wspierał.
Dzwonię.
A, no jeszcze nie koniec historii dajesz, no. Tylko że szybko, szybko.
Dobra, więc byłem na parkingu, musiałem tam robić oczywiście jakieś zdjęcia i tak dalej, no wiadomo, jakie są procedury. Najśmieszniejsza jest taka sytuacja, że jak zjechałem, musiałem się od razu szybko ogarnąć i podszedłem do w sumie rodzinki, no starsi państwo plus dziewczynka, która miała czternaście piętnaście lat i to ona tak naprawdę uratowała mnie i to, że zrobiłem wam te zdjęcia, które wysłałem, więc jeśli ktoś zasługuje na podziękowania w mojej sprawie, to ta dziewczynka, jeśli to oglądasz, uwielbiam cię.
Mhm. Słuchaj, jeżeli to zdjęcie stanie się sławne, droga dziewczynko, to pamiętaj, masz prawo ubiegać się o jakieś tantiemy, jeżeli to zdjęcie na siebie zarobi.
<laughs>
To tak było w przypadku Mateusza, a teraz łączymy się z drugą kandydatką, która walczy o to, żeby dostać srebrny bilet. Chociaż decyzja już zapadła, bo głosowanie się zamknęło. Ja wiem, kto jest zwycięzcą, ale tego jeszcze nie zdradzę. Lena, jak myślisz,
Tak, hej.
kto zwrócił na ciebie uwagę i powiedział, ta dziewczyna powinna walczyć o srebrny bilet?
Kurczę, myślę, że to była pani Kasia i bardzo jej dziękuję z tego miejsca za takie wyróżnienie.
Mhm.
Jestem bardzo wdzięczna.
Jak myślisz, co cię wyróżniało na um, wśród innych uczestników, że Kasia zwróciła na ciebie uwagę? Bo Kasia zazwyczaj wygląda, e, obstawia tych, którzy się prezentują na wybiegu dobrze, bo dla niej to pokazy mody są najważniejsze.
Mhm.
Jak myślisz, co tutaj przeważyło, że powiedziała, Jezu, ta Lena?
Tak.
Fajna dziewczyna.
Wysłałam filmik zgłoszeniowy, gdzie właśnie idę w szpilkach, zrobiłam taki mały catwalk i myślę, że mogło być to to, co przyciągnęło uwagę pani Kasi.
Na co dzień chodzisz w szpilkach? Lubisz?
Tak, tak.
Czyli
Lubię czasem.
czasem, bez przesady, no bo to nie najwygodniejsze obuwie.
Tak, tak.
Lena, jak się dowiedziałaś, że dostajesz nominację do srebrnego biletu, to sobie pomyślałaś super, czy pomyślałaś kurde, to jest tylko dwadzieścia procent szans, że usłyszę tak i pójdę dalej.
Wiadomo. Nie no, byłam w szoku, byłam niesamowicie zadowolona i nie mogłam się otrząsnąć z tego wrażenia, bo naprawdę nie spodziewałam się. Nie spodziewałam się i niesamowite uczucie.
Mhm. A jak się dowiedziałaś, że jesteś, to komu powiedziałaś na samym początku? Kto, kto się dowiedział? Że...
Mamie, zawsze mama.
O.
E, I zadzwoniłam do niej, gdzieś to było po maturach bodajże, ostatni dzień i taki telefon, mówię, Jezu, co za niespodzianka, dzwonię do mamy i od razu się z nią podzieliłam tym.
I co, od tamtego momentu mama nie czeka na wyniki matury, nie? To już nieważne.
<laughs> Nie, już teraz to tak, na drugi plan.
No, czeka.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
A jak masz, myślisz, że na maturach poszło ci dobrze?
Dobrze, myślę, że dobrze, jestem dobrej myśli.
Czyli jesteś taką osobą, która się pilnie uczy, tak? Albo szybko przyswaja wiedzę.
Tak, staram się.
Słuchaj, program Top Model, bo ja z tobą nie miałem okazji wcześniej rozmawiać.
Nie, raczej to pierwsze.
Ehm, akurat o tych połączeniach, gdzie rozmawialiśmy z uczestnikami, to myśmy nie mieli przyjemności. Ehm, dlaczego program Top Model i dlaczego akurat w tym momencie?
Myślę, że teraz to jest ten moment po prostu, gdzie mam najwięcej czasu, żeby się spełniać. Jestem dużo, dużo pewniejsza siebie i myślę, że ten program to jest szansa dla mnie, żeby iść do przodu i wierzyć w siebie po prostu. A wiarę dostałam, e, tak naprawdę od tych wszystkich ludzi, którzy udostępniali, głosowali i to jest niesamowite.
No właśnie, a to byli ludzie z najbliższego grona, czy też się zdarzały osoby, które okazały wsparcie, a nie za bardzo jesteście na co dzień w kontakcie? Jak to było?
Tak, właśnie co ciekawe, nawet osoby ze szkoły, których gdzieś tam kojarzyłam, oni mnie kojarzyli, ale nigdy nic, nauczyciele, co było bardzo miłe, napisali tak miłe słowa o mnie i, i takim jestem wdzięczna, bardzo dziękuję.
O. Dziękujemy wszystkim. E, to jest Lena, e, a teraz przechodzimy do trzeciej osoby. Wiktoria e, też jest z nami. Cześć Wiktoria. Halo, halo, zaraz do ciebie wrócę, kochana, nie rozłączę się.
Hello,
Cześć Wiktoria.
hello, witam.
Hello, powiedz, jak wyglądało twoje zgłoszenie do programu i jak myślisz, kto zwrócił na ciebie uwagę z jurorów?
Oj, wydaje mi się, że był to najbardziej surowy juror Marcin Tyszka, tak coś kojarzę.
Aha.
E, no, zgłoszenie dosyć zabawnie, ponieważ wysłałam je cztery godziny przed zakończeniem samym w ogóle castingów.
Zgłoszeń. Mhm.
E, więc, e, no to bardzo ciekawie, ale stwierdziłam, że to jest ten moment, raz ży-, raz się żyje, no i jak nie teraz, to nigdy.
A długo robiłaś to nagranie, czy pierwszy take, że tak powiem? Mówisz, dobra, już nie ma czasu, nagrałam, wysłałam i poszło.
Oj.
Jak to wyglądało?
Oj, nie, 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 oczywiście myślałam, przyłożyłam się do tego. E, no, generalnie jestem perfekcjonistką i jakby wszystko chciałabym, żeby było super, ale no tak się nie da po prostu.
A, jo.
E, ale oczywiście włożyłam w to jak najwięcej sił, żeby no wyszło dobrze, no i wyszło, mam nadzieję, skoro tutaj jestem i rozmawiamy.
No właśnie. Program Top Model, w ogóle udział. Długo się zastanawiałeś, żeby się zgłosić? To jest twój pierwszy raz, kiedy się zgłaszasz do programu?
E, tak, jest to mój pierwszy raz, kiedy się zgłaszam do programu. E, z modelingiem już coś myślałam wcześniej, też między innymi przez mój bardzo <laughs> wysoki wzrost.
Mhm. Mhm. No to zdradzajmy, ile to jest centymetrów wzrostu.
Gdzieś tam w tym tutaj, no metr osiemdziesiąt.
Kurde. Już cię nie lubię, jesteś wyższa ode mnie. <laughs> Żartuję.
I, ale nie, ale naprawdę przeszłam bardzo długą drogę, żeby to zaakceptować, zwłaszcza wśród rówieśników, od których jestem, no, prawie zawsze najwyższa, więc.
Mhm. I to przysparzało ci pewnego rodzaju takich problemów?
Ale
Eee...
Tak, tak, no na pewno też, e, czasami komentarze, to na pewno.
A.
I też, e, miałam taki kompleks, że też nie, no chodziłam właśnie w wysokich butach, wybrałam jak najniższe wszystko. E, no, no i tak, ale pojawił się taniec w moim życiu, e, czyli coś, co ogromnie kocham i tam po prostu jak wchodzę na salę, to nie jestem oceniana przez nikogo, po prostu jestem ja, tylko muzyka i emocje i to jest po prostu coś, co też moją pewność siebie wzmocniło.
Mhm. No tak, ale to jest pewnego rodzaju azyl, a w azylu nie da się żyć zawsze. Jednak normalne życie. I postanowiłaś teraz wyjść i pokazać się całemu światu. Czujesz się gotowa na to psychicznie?
Oczywiście, ze strefy komfortu. Tak, jak najbardziej jestem gotowa, żeby wyjść ze swojej strefy komfortu.
No tak.
No i tak, samorozwój.
Srebrny bilet. Jeżeli to ty wygrałaś srebrny bilet, to od razu się będziemy widzieli na bootcampie. Jeśli nie ty wygrałaś ten srebrny bilet, no to ten sezon nie wypali. Co o tym myślisz? Chciałabyś, żebyś to była ty? Wiadomo.
E, oj, bardzo, <laughs> no, no oczywiście, bardzo bym chciała. E, jeżeli to nie wypali, myślę, że na pewno się nie poddam, bo to w ogóle ta nominacja do Srebrnego Biletu dała mi takiego kopa do motywacji i do działania. To po prostu, no i kiedy się o tym dowiedziałam, wróciłam oczywiście z matury ustnej z angielskiego, Wróciłam do domu, wszystko normalnie, no i nagle dostaję telefon. No ja mówię, no nie, no po prostu nie wierzę. I oczywiście caps lock.
Po telefonie, wideo łączenie i za chwilę będziesz wiedziała, czy to ty dostaniesz srebrny bilet, czy nie. Czy Marcin Tyszka miał rację i czy e, głosujący z nim się zgodzili? Zaraz się dowiemy, ale to w międzyczasie pozwolę sobie połączyć się z czwartą osobą i czwartą osobą jest Amelia. Cześć Amelia.
Cześć, cześć wszystkim.
Siedzisz sobie w domku. Cześć wszystkim, witają cię pewnie wszyscy. Siedzisz w domku w swoim pokoju, coś mi się tak wydaje, co?
Tak, tak, u mnie w pokoju.
Amelka. Jak długo ci zajęło zastanowienie się, czy chcesz brać udział w castingach do programu i ile się przygotowywałaś, żeby zgłoszenie wysłać?
Myślę, że chwilę, bo było to marzenie od mojego dzieciństwa, więc jak zobaczyłam, że e, startują castingi, to od razu się zgłosiłam. I w sumie w ciągu dnia wszystko nagrałam. <laughs>
O proszę, czyli da się szybko podjąć decyzję, jak ma wyglądać zgłoszenie.
Tak.
Ehm, ale mówisz, że to było twoje marzenie od dziecka. Trochę czasu minęło od tego, jak byłaś oseskiem. Eee, więc na co czekałaś, że wiesz, że to jest ten moment? Co takiego zaszło w życiu, na jakim etapie jesteś, że to jest ten rok, w którym postanowiłaś do nas wysłać zgłoszenie?
E, Myślę, że dlatego, że skończyłam też szkołę, więc nic mnie już nie powstrzymuje, nic mnie nie ogranicza, ale też myślę, że pewność siebie mi się zmieniła i teraz też jestem bardziej pewna siebie i dlatego.
Mhm. A jak myślisz, który juror e, wybrał ciebie do tego, żebyś powalczyła o srebrny bilet?
No myślę, że pani Joanna Krupa.
A, Joanna. To fajnie czy nie fajnie? Jak myślisz, co, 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 co aż się urzekło w tobie?
Fajnie, bardzo fajnie.
Co zobaczyła? Bo ona zazwyczaj, wiesz, wybiera te takie dziewczyny z sąsiedztwa. Czy uważasz się za dziewczynę z sąsiedztwa, czy akurat tym razem coś innego ją urzekło? Jak myślisz?
Możliwe, ale myślę, że w sensie mam nadzieję, że doceniła po prostu mój potencjał i, i go po prostu. <laughs> Ym, tak, że, tak.
I to wystarczy, że doceniła twój potencjał. Ehm, a jak sobie radzisz ze stresowymi sytuacjami, z takimi wyścigami, z innymi ludźmi, z presją? To jest coś, na co jesteś gotowa, żeby spróbować ewentualnie teraz właśnie w swoim życiu?
Myślę, że tak, że dam sobie radę.
Czyli jesteś gotowa do wszelkich wyzwań i pokonania różnych em, przeszkód.
<laughs> Tak.
No dobrze, czy to będziesz czy, czy ty, czy nie, dowiemy się za moment, ale jeszcze w międzyczasie połączymy się z jednym kandydatem, który został wybrany przez jurora i jest nim e, Adrian.
Dobrze.
Cześć Adrian.
Cześć wszystkim, cześć.
Siema. O, Adrian. Jesteś w domu? Gdzie ty jesteś? W ogrodzie?
Jest, nie, jestem u siebie w domu, ale wziąłem kwiatka, żeby było ładniej.
<laughs> Rozumiem. Czyli jesteś u siebie w domu, Co robisz e, na co dzień? Oprócz...
Na co dzień jestem trenerem personalnym.
No to widać.
E, No, no trochę może. Trochę ćwiczę.
Bo ta łapa wystawiona do przodu kamery wygląda na to, że coś ciężkiego podnosisz. Eee...
Cofnę się, tak.
<laughs> Eee, dobra, Adrian, wysłałeś swoje zgłoszenie, byłeś namawiany przez innych, czy też sam stwierdziłeś, kurde, mam warunki, powinienem spróbować?
No, historia wygląda tak, że jestem namawiany od dziesięciu lat, więc dość długo.
O kurczę. No, no, no.
I tak się nie mogłem jakoś przekonać, aż w końcu przyszedł taki czas, że stwierdziłem, że może warto spróbować. Yy, Teraz jakby nie mogę wystartować w zawodach sylwetkowych, w których startuję zwykle e, przez kontuzję.
Mhm.
No i stwierdziłem, że brakuje mi trochę rywalizacji, brakuje mi wyzwań e, i przygody.
A.
Dlatego, dlatego, że tak powiem, trochę się zgodziłem i, i cieszę się teraz.
Aha, czyli warunkowo miałeś wolne okienko. No ale dobra, startujesz od ilu lat w tych em, sylwetkowych zawodach?
No tak od czterech, pięciu lat.
Mhm. No i co, zrzuciłeś trochę?
Jakoś
Czy jesteś takim wielkim dzikiem teraz?
no codziennie rano,
Bo wiesz, w modelingu dobrze jest być dobrze zbudowanym, ale nie wolno być przesadzonym. Znaczy, nie wolno. No to cholera wie, teraz czasy są dziwne. <laughs> Coś zrzuciłeś, czy?
no Michale, powiem tak, dowiedziałem się, że do, dostałem się jakby do srebrnego biletu, to czterdzieści minut cardio z rana i wieczorem, dzień w dzień, więc zrzuciłem trochę kilo siebie i mam nadzieję, że, że to wystarczy.
No dobra. No dobrze, ale teraz mi powiedz, no bo powiedziałeś, że tak, że akurat w tym roku się zgłosiłeś, dziesięć lat cię namawiali i ze względu na kontuzję, e, no to jest ten moment, kiedy, kiedy masz czas, czy po prostu nie masz co robić, ci brakuje tylko tej konkurencji, to mówisz, a nie wiem co robić, to się zgłoszę. No bo to by...
Może nie do końca jest tak, nie wiem co robi.
Zastanów się nad odpowiedzią. <laughs>
Znam odpowiedź. Wiesz, po prostu ja, ja z modelingiem też już coś tam miałem wspólnego i ja lubię, lubię być przed kamerą, y, lubię być na pokazach.
Mhm.
Podoba mi się to, podoba mi się ta adrenalina, która temu towarzyszy i poznawanie nowych, naprawdę fajnych ludzi.
E, czyli ty już i na wybiegach też byłeś.
No gdzieś tam się zaczepiłem.
A, ale no to powiedz coś, co to były za wybiegi. Ale te, takie lokalnie, czy e, międzynarodowo, europejsko, poważnie czy nie, bo nie wymieniamy brandów, dobra?
Y, No tak pokrótce, zra- no,
To taka moja prośba.
no nie wymieniamy brandów, y, było to w Mediolanie, y, były pokazy i były pokazy w Warszawie.
A,
Moim pierwszym pokazem, e, to bardzo była dziwna historia. Jeden z projektantów podszedł do mnie na ulicy i po prostu zaproponował, żebym e, wyszedł u niego w pokazie. I, i tak się zaczęła ta historia. I to było właśnie, no już dziesięć lat temu.
to było dziesięć lat temu. To ile ty masz lat?
Nawet może jedenaście.
Poczekaj, poczekaj. Po...
Ile? Ile lat, ile masz teraz lat?
dwadzieścia osiem.
No tak, to, to ma sens.
Ale czuję się na...
Trzyma... Czujesz się, rozumiem, na osiemnaście.
No dobra, może być na osiemnaście.
<laughs> Dobra, teraz, moi drodzy, zadzieje się magia telewizji, pomimo tego, że jesteśmy w internecie i zobaczymy całą piątkę. Bum! No. Jedna z tych osób za chwilę dowie się, czy udało jej się zdobyć e, największą ilość głosów i tym samym srebrny bilet, który oznacza jedno. Od razu wskakują na etap bootcampu. Nie muszą się stresować, e, czekać całymi dniami na spotkanie z jurorami i nie spełniać ich czasami głupich zachcianek. E, taka prawda. E, nie muszą się przebierać na gwizdek i na hejnał i opowiadać się, uzewnętrzniać się przed widzami. Czy to jest dobre, czy złe? Nie wiem, ale jedna z osób ten etap dzisiaj dowie się, że przeskoczyła. Ha, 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 ha. A jak sobie patrzyliście na swoje zdjęcia, to uważacie, że na kogo byście oddali głos? Mateusz, ty byś na kogo oddał głos? Z tej piątki?
Mm, z tej piątki powiedzmy, że na Lenę.
Ty byś oddał na Lenę. A Lena na kogo?
Ja bym oddała na wszystkich. Uważam, że wszyscy mają w sobie to.
Nie da się na wszystkich. Przestań, nie bądź jak politycy.
O! <laughs>
Konkret. Nie lej wody.
Dobrze, ja bym oddała na Amelię.
Ty byś oddała na Amelię. A Ame, e, no dobra, to idziemy do Amelii. Na kogo by Amelia oddała głos?
Na Lenę.
Ty na Lenę. Lena ma dwa głosy.
Tak.
E, no to teraz idziemy po kolei. Wiktoria, na kogo ty byś oddała?
E, ja bym oddała na Mateusza.
Ty byś na, a, na Mateusza oddała. Że Mateusz już oddał swój głos, to skaczemy do Adriana. Adrian, na kogo ty byś oddał głos?
E, A ja bym oddał głos na Amelię.
Uuu, no to według was jest remis. Amelia i Lena po dwa głosy. A jak zagłosowali widzowie? No powiem wam, że ta walka była zażarta. Różnie było. Ktoś był inny na prowadzeniu, ktoś tracił prowadzenie, wracał na prowadzenie. Równało się osoby, ale decyzja jest jedna i tylko jedna z osób może dostać ten srebrny bilet, który notabene jest tutaj za mną. Tak on wygląda. To jest bilet, nie ma nic, nie ma nic wypisanego, ale ja wam gwarantuję, od razu widzimy się na bootcampie. Z tymi, którzy są wybrani do ścisłej grupy, która będzie walczyła o udział w programie i już, żeby zamieszkać w domu Top Model i walczyć o zwycięstwo dwunastej edycji programu. Jesteście gotowi?
Gotowi.
Tak.
Chyba tak.
Hmm.
No to tak, żeby napięcie rosło. Na pewno nie jest to osoba, która została wybrana przez męskiego członka jury, ani przez prowadzącego. Tym samym nie jest to Mateusz, nie jest to Adrian i nie jest to Wiki. Uff. Dziewczyny miały nosa w tym sezonie. Albo Kasia, albo Jasia. Wiedziały, na kogo należy postawić, żeby od razu zaskarbić sobie miłość internautów. Srebrny bilet trafia do Leny.
Nie, nie wierzę, Jezu.
Brawo.
Ja nie wierzę, to uwierz, mówię ci, nie kłamię.
Brawo!
<laughs> Wielkie brawa dla Leny, moi drodzy, bardzo było mi miło, bardzo mi przykro. Jesteście cudowną grupą, ja żałuję, że nie mogę tych biletów, że tak powiem, zmultiplikować. No ale z wami się żegnam na ten moment, zostaję z Leną. Lena! Cieszysz się?
Jejku, jestem w takim szoku, naprawdę nie wierzę. Nie wierzę, jeszcze do mnie to nie dociera. I ja dziękuję wszystkim z tego miejsca za wsparcie, które otrzymałam i to było coś niesamowitego dla mnie i bardzo się cieszę.
Ja się cieszę, że go dostałaś. Od razu ci mówię, że ten bilet z jednej strony jest bardzo dużym ułatwieniem, bo przeskakujemy pewien etap, ale będziesz musiała troszeczkę nadrobić, bo ci wszyscy, którzy będą na bootcampie, co pewnie wiesz z poprzednich edycji, no czegoś tam się nauczą, poznają jurorów, będą wiedzieli, jak ich podejść, jak ich użyć forteli, żeby zaskarbić sobie ich przyje- przychylność. Jesteś w stanie to przeskoczyć? Sobie poradzisz z nimi, myślisz?
Oczywiście jestem w stanie i obiecuję, że dam z siebie wszystko.
O, kochana. My się widzimy już niebawem, dostaniesz od nas informację, gdzie i kiedy masz się pojawić, żeby poznać swoją konkurencję i w ekspresowym tempie, tempie zaskarbić sobie miłość i zaufanie reszty jurorów po to, żeby znaleźć się w domu Top Model. Teraz idź, podziel się z najbliższymi tą informacją, podziękuj komu trzeba podziękować, kto cię wspierał najmocniej.
Idę się pochwalić mamie, tak.
Ja ci gratuluję, mamy pewność, że się niebawem widzimy na żywo.
Super, dziękuję bardzo, buziaki.
Przywitamy się, wyściskamy. W zeszłym sezonie obiecałem, że ten bilet zabiorę na pamiątkę i zapomniałem, ale teraz jak złożę ci tą obietnicę, to mogę go zabrać. Chciałabyś?
Tak, koniecznie, poproszę.
Patrz, chowam pod koszulkę, już mi go nie zabiorą, nie wyjdę bez niego ze studia.
O, super.
Trudno, nawet jeżeli jest jeden. To jest Lena, moi drodzy. Wyście ją wybrali, będzie w dwunastym sezonie programu Top Model już na etapie bootcampu walczyć o udział i zamieszkanie w domu Top Model, tylko i wyłącznie po to, żeby formalnie potem zwyciężyć dwunasty sezon programu.
No właśnie, ja Was zapraszam do oglądania. Już od września jesteśmy na antenie, dwunasty sezon. Wiecie, ile to jest? Kopa, bym mógł powiedzieć. Ale jeżeli jesteście zainteresowani o troszeczkę więcej materiałów, żeby zobaczyć, lepiej poznać naszych uczestników, no to wbijajcie na YouTube, na T V N Fashion, albo na stronę Top Model, em, na Facebooku, albo po prostu na Instagrama. TikToka też mamy, więc tak naprawdę możecie nas oglądać dwadzieścia cztery na dobę. E, subskrybujcie T V N Fashion, e, to jest wielka, gorąca prośba. No i, e, składajcie lajki Łukasi i Łasi dzisiaj i życzcie im wszystkiego najlepszego, bo to Dzień Matki, a obie są matkami. Do zobaczenia.